Po raz kolejny kliknęliście w wideorecenzję Gramy na Maxa. Tym razem wyjątkowy skład, bo jest nas aż trzech. Damian Siemkowicz, Paweł Typiak i Marcin Skała. W naszych niesamowitych konsolach Wii, niesamowitych sprzedalność, sama o tym mówi, sprzedalność, nowe słowo.
<laughs> Niesamowitych białych.
Też tak może być, ty rasisto.
<laughs> Proszę cię.
Zakręciła się w końcu gra New Super Mario Bros. Wii.
Produkcja, która powstała na bazie bardzo dobrego tytułu, znanego z przenośki, czyli produkcja powstała na bazie New Super Mario Bros.
Mhm.
Z 2006 roku.
Tak jest. Ta gra wtedy pojawiła się na Nintendo DS, dostawała same dziesiątki, mocne dziewiątki i jaką ocenę otrzymała w Gramy na Maxa, dowiesz się pod koniec tej wideorecenzji i nie przewijaj jej na koniec, bo naprawdę warto nas posłuchać.
Właśnie. Ale ty wiesz co? Ja pamiętam, że grając w te Mario na DS-ie aż taki podjarany nie byłem. Owszem, było parę fajnych patentów, ale to nie do końca było dla mnie to. Teraz po raz pierwszy oczywiście widzieliśmy grę na targach Gamescom, na których byliśmy, relacja na stronie, bla, bla, bla. Natomiast powiem wam, że ja jako nie fan Mario, bo antyfan to byłoby złe słowo, jestem totalnie zauroczony.
Mhm. No i wcale ci się nie dziwię tak naprawdę, ponieważ w końcu Nintendo wypuściło dwuwymiarowego Mario. Ja płakałem, błagałem i modliłem się codziennie, żeby dwuwymiarowy Mario był nie tylko na małych konsolach, ale także na wielkich naszych telewizorach domowych. No i w końcu udało się. Co widzimy zaraz po odpaleniu? Cztery postaci, które biegną w prawo. Mario w prawą, w lewą stronę, stary dowcip ze twoją starą, ale powiem jedno, tutaj w końcu mamy multiplayer. Coś, co jest tak naprawdę żywcem zaczerpnięte z Little Big Planet, sprawdza się bardzo dobrze, ale czy aż tak świetnie?
Ja chciałem tylko powiedzieć, że to jest dużo lepsze niż Little Big Planet, gdzie niesamowitym problemem było sterowanie. Oczywiście skojarzenie jest takie, bo mniej więcej gry nie są podobne, ale sam zamysł jak najbardziej tak.
Dodatkowo dochodzi do tego fantastyczny tryb kooperacji i tryb, to o czym wspomnieliście, fantastycznej wieloosobowej rozgrywki na jednej konsoli.
Mhm. Ale oczywiście będzie przy tym minus i powiemy przy nim na końcu. Jak powiemy oczywiście jeszcze raz, to już będzie 5 razy oczywiście w tej recenzji.
<laughs> Mniej więcej tak to by wyglądało. Słuchajcie, cztery postaci na jednej planszy. Czego tutaj jest mniej niż w Little Big Planet? Oczywiście możliwości konstruowania nowych leveli.
6.
Oczywiście.
<laughs> 7.
Oczywista oczywistość. No dobra, licz. Tutaj nie będziemy mogli robić nowych leveli, ale będziemy mogli przechodzić wszystkie plansze w prawo, lewo, góra, dół, jak tylko sobie zechcecie, przede wszystkim w prawo, na cztery osoby. W międzyczasie tutaj drobny minusik, ponieważ grając na cztery osoby, dwa grzyby i Mario i Luigi, w pewnym momencie wkrada się chaos, ponieważ zaczynamy sobie przeszkadzać. Aczkolwiek niesamowite sytuacje, kiedy na przykład Damian łapie mnie na swoje barki, bo można coś takiego zrobić, przytrzymując jeden przycisk i machając Wiilotem.
Rzuca mnie prosto do przepaści, bo mnie nie lubi, ja wciskam przycisk A i pojawiam się w banieczce, nie umierając. Czasem można dzięki temu naprawdę dodać dużo do rozgrywki. Każda postać, która umiera, właśnie pojawia się w takiej banieczce i machając Wiilotem, z głośniczka Wiilotowego pojawia się dźwięk coś mniej więcej w rodzaju help me, it's me, nie wiem co tam dokładnie było, ale to jest słodkie.
It's me, Mario. <laughs> Słuchajcie, ale mi się bardziej podobało na przykład bieganie Yoshim, który się pojawia jako jeden z power-upów. Wtedy możesz oczywiście zjadać wrogów, wypluwać skorupki, no i łapać złego grzyba i wyrzucać go specjalnie do dziury. To, co powiedział Paweł, to jest racja. Tam mamy dwa tryby. Free play, na którym gracie na jednej planszy normalnie, tak jakbyście grali w singlu, no i walkę o monety, na których już levele są przygotowane specjalnie pod tym kątem, czyli jest przeszkadzajka, słynny koleś, który rzuca te kolczaste jeże cały czas, a wy macie zbierać jak najwięcej monet.
A w tym wszystkim wykorzystanie pełnej mocy konsoli, czyli w grze pomaga ci Wiilot i cała mechanika, która związana jest z konsolą Wii, czyli Wiilotem sterujemy wszelkiego rodzaju zapadniami, Wiilotem sterujemy twój lot.
Tak. Mhm.
Wszystko, bo to jest Wiilot.
Bo to jest Wiilot. <laughs>
Do tego trzeba przyznać, że samo machanie Wiilotem pomaga nam przy przedstawieniu różnego rodzaju drobnych zagadek, które tam się pojawiają, typu podnieś rampę za pomocą przechyłu Wiilota, żeby dostać się do supermonety, którą musisz zdobyć 3 na danej planszy. Czasem nie jest łatwo, różnego rodzaju ukryte podlevele, ukryte przejścia.
Och, tak.
Tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, także plus dla designerów tej gry, że udało im się upchnąć na małym krążku na Nintendo Wii, no nie no, normalnym, udało im się po prostu upchnąć kawał dobrego designu, dobrych leveli, dobrej grafiki, dobrej muzyki i kosmicznej miodności.
No i ja teraz mam pytanie do was, chłopaki. Jak to jest z tą grafiką? Bo mówi się, że Wii to taka konsola, której grafiki nie potrafi za bardzo tutaj tworzyć, bla, bla, bla. Ostatnio gry zadają temu kłam. Ja myślę, że Mario jest jedną z najładniej wyglądających obecnie platformówek. No bo to jest platformówka pełną gębą. Trudna, ale o tym powiem więcej za chwilę. Tylko powiedzcie mi, jak się wam ta grafa podoba?
Zdecydowanie fantastyczna i tutaj Nintendo pokazuje, że Wii wcale nie musi mieć mocnego procesora, aby zrobić coś, co jest przepiękne.
No ale trzeba przyznać też, że New Super Mario Bros. Na Wii nie jest grą wymagającą. Tam jest dużo kolorowych grafik, po prostu dużo kolorowych elementów.
Mhm.
Wszystko jest w dwuwymiarze i tak naprawdę Nintendo nie jest zaabsorbowane przetwarzaniem tego wszystkiego. Z drugiej strony to wygląda naprawdę wybornie. Na DS-ie mieliśmy piękną grafikę, bo był mały ekranik, tu mamy duże ekrany i puszczona grafika przez kabel komponent wygląda zdecydowanie wybornie.
A ja jako niemiłośnik Nintendo, niemiłośnik Mario, powiem tak, ona wygląda przepięknie. Dlaczego? Dlatego, że Nawet na zbliżeniach to widać, że postacie są jednak animowane trójwymiarowo. To nie jest zwykłe 2D. Tam jest ogromna dbałość o szczegóły, wszystko jest nieźle zaprojektowane, a sam design leveli powala. Możecie przechodzić level 3 razy i za czwartym razem dopiero wykminicie, o kurde, to jest rura, w którą mogłem wejść. Rurku, wyczyść ten stół.
I to jest niesamowite, ponieważ będziecie przechodzić niektóre levele po kilka razy, nawet nie dlatego, że są trudne, to też, ale pojawiają się fantastyczne nowości. To, co także wcześniej było na DS-ie. Teraz macie coś takiego, że porwali grzyba. On pojawia się w jednej z planszy. Musicie go wydobyć ze znaku zapytania i na swoich rękach przenieść go aż do końca levelu. Dostajecie dzięki temu nowe drogi na swojej mapie, bo przypomnijmy, że w tej grze mamy pokazany świat, przynajmniej w głównej mapie, tak jak w Super Mario Bros. 3, czyli mamy level, duży level, dużą mapę, przechodzimy do kolejnego punktu, wciskamy jeden przycisk, no i lota do przodu, w prawą stronę najczęściej.
A to ja jeszcze dwa słowa o bonusach, bo są bonusy znane znam z Mariana tego na DS-y, ale te będziecie odkrywali sami. My ich specjalnie wam w recenzji nie pokażemy, żebyście mieli jak najwięcej radości z tej gry.
Odkrywacie sami albo odkrywacie razem w drużynie, gdyż po niektóre bonusy musicie sięgać razem, czyli twój partner musi wyrzucić cię do góry, albo razem musicie zrobić każdą inną dziwną rzecz, która pomoże wam zdobyć upragniony prezent.
Mhm. Jak w życiu. Wiesz, co mi się podoba? A mi się podobało to, jak żeśmy razem grali i były tam naprawdę niesamowite patenty. Jaka jest moc i potęga tej gry? Ludzie, którzy na nią patrzą, śmieją się. Mówią, co ty zrobiłeś, stary teges?
Znowu Mario. <laughs> To też.
Nie, to znaczy, to tak mówią malkontenci. <laughs>
Ale w pewnym momencie dochodzi do nich taka informacja, że kurczę, chciałbym w to zagrać, chciałbym złapać w końcu Wiilota i pokierować tymi postaciami. Mnie trochę denerwuje to, że tutaj mamy granie Wiilotem, który jest przechylony horyzontalnie.
Mhm. Tak.
Chciałbym, żeby to obsługiwało jednak więcej przycisków, żeby tutaj była jak gdyby jakieś urozmaicenie jeszcze większe, ale z drugiej strony to jest też plusem, że tutaj jest ta prostota, dużo więcej power-upów, zmiana w pingwinki i jakieś inne latające Mariany, to naprawdę dużo daje, łapie za serce nowe kwiatuszki, tak?
Ha.
Pamiętajcie, nie tylko teraz strzelamy, ale także zobaczycie sami, jest tego naprawdę dużo, dużo więcej.
To ja tylko jedną rzecz też dodam. Są minusy. To nie jest gra idealna, takiej jeszcze w naszej historii nie było. I pytanie jest zasadnicze. Jakie mogą być minusy w tej grze? Panowie, proszę zdradźcie.
Minus tak naprawdę, uzgodniliśmy go wspólnie, jest jeden i chyba ten jeden Paweł może przedstawić.
Mhm.
To jest jeden i największy minus. Słuchajcie, New Super Mario Bros. Na Wii przedstawiana jako gra multiplatformowa. Ja rozumiem, że Nintendo od 95 roku, gdy wyszło Nintendo 64, podłączyło 4 pady do siebie i można grać multiplayerowo, ale do jasnej cholery, nie na jednej konsoli. Ja chcę grać przez multiplayer online.
Dokładnie.
Nintendo, czemu wy jesteście W stajence leży, któż pobierze, no bida taka, nie ma online w nowym Mario.
Słuchajcie. Brak online to jest największy minus tej gry. Taki, który zaważy na jej ocenie i teraz oceniaczka. Naszą rzecz z Pawłem poznacie za chwilę. Pamiętajcie, że mieliśmy przyznać 5 dziewiątek w tym roku, ale wyszło ich więcej, bo gier naprawdę było fenomenalnych sporo.
A co dopiero o dziesiątkach mowa, ho, ho.
No właśnie, ale chciałbym najpierw zapytać o ocenę Damiana szybciutko, bo już nam mało czasu zostało. Słuchaj, ocena dla ciebie jako dla fana Nintendo, dla fana Mario.
New Super Mario Bros. To jest tak jak komunistyczna orężada w torebce, na którą się czeka i po którą sięgnę i sięgam z wielką chęcią. Jednak tym razem po tych 20 latach jest to słabe 9.
Słabe 9, no proszę.
Tylko słabe 9. Dla mnie mocny 9, brak online niestety bardzo dużo obniżył tę ocenę. Normalnie sama gra byłaby na 10, ale brak online, no błagam was.
Dokładnie, u mnie tak samo, 9 od całej ekipy GNM Crew, oczywiście z dodatkiem tutaj uwzględnieniem wszystkich fanów Mario, wszystkich was, którzy nas oglądacie, teraz jesteście gdzieś tam daleko. Mimo wszystko uważamy, że po tę grę bardzo warto sięgnąć, bardzo warto. Zobacz, nowe słowa tworzę.
Jeżeli lubicie biegać, latać, skakać, pływać, koniecznie trzeba sięgnąć po New Super Mario Bros. Na Wii.